Witajcie ludzie, znowu gramy w War Thunder Ground Forces.
Dzień dobry.
Pora, czas przyszedł
Kupgę.
tak, przyszedł czas, żeby grać, więc do boju.
Na te 50.
No, to 50. Tam jeszcze do KW1 zbieramy. Czekaj, my w ogóle pokazywaliśmy?
Nie.
No, w każdym razie...
Nie.
A, to się zobaczy, przyjdzie, skończy się tą bitwę. Będą wyniki końcowe i będzie pokazane, ile mniej więcej zostało do odblokowania KW1. Tylko nie wiem, czego na polski tłumaczą KW przez literę W, nie przez V. Bo KV lepiej pasuje niż KW.
No, powinno być chyba.
Ale lepiej brzmi jako...
Ale V wymawia się jak W.
No, czyli KW1. Taka ładna nazwa. A KW przez W to jest takie...
A mnie ciekawi, dlaczego niektórzy mówią IS, a nie IS.
W sumie jeden chuj, ale jest prostszy.
Mówi się IS od Józef Stalin. IS, nie IS.
Tam nie ma kropek.
Właśnie.
Dobra, w każdym razie zaczynamy T-50, która zapieprza.
I mamy...
O, właśnie mamy te podkalibrowe.
No.
No. Yes, go! Turbo. Tu podkalibrowy kosztuje chyba 500 kredytów czy czegoś tam. O, te 34?
Te gówno nas rozwala jednym strzałem.
No. Chamstwo w państwie, patrzcie. To jest przyszły czołg tego, czym ja jadę.
I to Ukraina.
Ukraina. Ha! Kij w dużego... No, tam. O, jesteśmy po złej stronie, przegramy.
No zawsze to przegrywamy. Przegrywa ta strona, po której jesteśmy teraz.
Więc spodziewajmy się przegranej. Pewnie tak będzie, że przegramy. Bo tamci mają górkę i las i nie widać, a my tutaj...
I w ogóle oni chyba mają bliżej do B.
Wow, ale dupa.
No, już przejmują nawet.
Mimo że my mamy super wyścigówki.
Zajebiście.
Widziałeś jakie gówno? Źle mapę A co z tym? Co z zawieszeniem tym niezawodnym? Do chama! Jak nie? W lufę! Co on tu ma za lufę? To się wymieniać?
Nie wiem. Nie wiem.
Czy mu rozwaliłem?
Wrogowie przejęli strefę.
No kurde, ile można pakować? A, okej.
Co? Chyba zabiłeś mu wszystkich.
Gąskę mi w ogóle chamy rozwalili. Su!
Chyba cię rozjebie.
Su?
No.
Spadaj, Su.
Trzymaj. Trzymaj przycisk myszy.
Spadaj, Subaka. Jestem nieśmiertelny.
Nie, nie! Jak się dzieje, drze jak dziecko.
No. Dobra, tu coś widziałem jest. Rozwalę was. Kurde, walę jak z CKM-u. Gdzie to poleciało?
Nie wiem. A.
Fajnie.
Eksplozja amunicji wieży, nie może strzelać.
Z czego ja w ogóle napieprzałem?
Z dwójki.
Aha. To źle.
<laughs> Wszystko, co się w ciebie rykoszetuje, coś cię rozwalić nie mogą.
Stanąłem jak trzeba tyłem. Czy może coś... Nie, ping jest dobry. Szybciej naprawiaj.
Chyba cię zaraz rozjebią.
Też mi się tak zdaje. <laughs> Jeszcze
Pancerny.
mam godmoda. Mamy B i B nie mogą przejść.
Póki my jesteśmy, ale zaraz chyba zginiemy.
3, 2, 1, proszę.
O, teraz ładuję, bo ten z działem został ten.
Jeb.
Ale tak już co siłę, nie?
No. Tyle samo ładuje co ja.
Ale on strzela do nas?
Tyle samo co ten. O, asysta. No to przejmujemy. Co to jest?
Tamtego, tamtego, tamtego dalej. Tamtego dalej. Kury, ile tego damage'a na tym robimy.
No. Już punkty są. A nic mnie rozwalić nie może. Jestem nieśmiertelny. No.
Ha! I co? Głupio wam.
Jeden pancerny. O, i C przejmujemy. Kurmać.
O, lagi się pojawiły. Ting, ping po 1000. O, to koniec.
O nie. To już nie żyjemy.
T-34 jest nie do rozwalenia, proszę państwa. A, na chama!
Właśnie. T-34. Patrzcie, jak BT-7 poszła.
No, już się pali. Co my tu możemy zrobić? Właśnie nic.
No a może.
No A. Spróbuję A.
Może tam nikogo nie ma, ale wątpię, zazwyczaj tam kampią.
No. Trzeba sobie jakoś w życiu radzić. Jak tam jest T-34, to ja nie wiem, ale nie widzę aus w coś tam. Ale to daleko.
No.
Pewnie statek. No to napraw!
No U naciśnij. Pewnie zaraz nas zdejmie ten T-34.
Kurde, problem gąskę naprawić, jak rozwalona.
Ale jak zdjęli.
No. Zarzuciła. Jakby kretyn wiedział, gdzie jest ten. A mi czas leci. O, jeszcze wsparcie.
O, doszli. Przyda się. Też ja dokapować kutasy. I T-34 tam jest.
O, w dupę. No to patrzcie, dedam. Coś słabszego. Trochę expa porobię na słabszych dzieciach. O, pięknie stanął bokiem. Dzięki, kolego.
Ale tutaj T-34 przyjechał.
No to ma problem.
T-34.
Nic mi nie zrobi. Chodzi nawet.
No jak bokiem idiota stanął.
Może go rozwalę nawet.
Ale przeżywa koleś. No i co przeżywasz? Co przeżywasz? Dobrze jest. A ten w bunkrze się kutas schował. I go rozwalił. Zisem?
Nie, T-28 pancerniejszy.
I na chama.
No.
I tak pewnie przegraliśmy, ale zobaczymy. Chyba nawet. Może nam się...
No dużo zrobiliśmy, żebyśmy przynajmniej wygrali. Zobacz, ile punktów, jakie staty. Zobacz. No.
Drudzy jesteśmy.
Właśnie, bo my najwięcej robimy.
Ale przegramy.
Wiem to. Zmień pociski na trójkę.
Co, kto to? No weźcie, to tak długo się obraca gówno. Nawet nie trafił.
No co ty?
Ale przynajmniej coś przejmujemy. Ale tracimy. Przegramy, jak nie przejmiemy wszystkich.
Szybko na C.
Ale to nic nie da. A dlaczego? Nie da. Bo to jak się zabija jednego z naszych... Too late, no dobrze gościu napisał. Jak się zabija jednego z naszych, no to ten. To my tracimy ogólnie też te gówno.
Ta?
No. No co my tu mamy?
Ale jebło.
Baw się dalej, kolego.
Przyjmuję kutas. Palisz się. Zaraz cię rozwali.
Albo ja go.
Zaraz tu ktoś przyjedzie pewnie. Bo maluszek zginął.
Ja zaraz przyjadę po swoje dziecko. Ale my przegraliśmy chyba. Ale cud będzie, jak wygramy. Ojej.
Nie, już przegraliśmy. No.
No prawie się udało wygrać z komputerem losującym. No niestety. Ale...
Jeszcze tylko przyjmijmy proszę tą... Ten.
No. Jeszcze nas dojechał. Trochę się spóźnił.
No niestety, przykro mi.
Taki minimalny.
Ale czekaj, może szanse będą wyrównane.
<laughs>
Czyżby? Przegraliśmy.
No. Kurw.
Patrzcie, patrzcie jaki wynik. Aż coś się robi, co nie?
Ja pieprzę. Dobra, won.
No, gówno wolone. Nie mieli co przejąć. Aj no, mówi się trudno. Mogło być lepiej. O, byliśmy najlepsi. Misja nieudana. A czego miałaby być udana? No pewnie, że nie będzie.
Skurwysyny jebane.
Szybciej okejuj.
Czekaj, co teraz? O, to przyda się. No nie.
No. I go. O, KW1. Jeszcze mniejsza połowa i będziemy mieli.
Uj, KW1! Jedziemy, jedziemy.
No to gol.
D. Gold. Oh, to za co wymienimy KW1? Za te 28 pewnie, nie? Tak. Za te 28.
Aha. No, bo to ciężkie. To tu będą ciężkie. Na miejsce T-50 będą średnie, czyli T-34, a na miejsce ZISa będą niszczyciele.
Zgadzam się.
A działo samobieżnego pewnie nie będziemy mieli, bo to gówno.
Tak.
No. To już wszystko wiadomo.
O mocy.
Tylko grać.
A to dalej o samolotach mówią. No właśnie. Właśnie, tak. No jakie mam kliknąć? Kurw.
Nie ma jeszcze. No to w ogóle się nie ten.
A, no tak.
Samo się włączy.
No tak, prawda to.
To trzeba i tak czekać.
Chcę mieć KW2.
No, KW2 to oj, to jest fajny czong.
Dlaczego to tył jechałem? Kurwa, jak jedziesz ty pedale. Gdzieś jechać nie umie.
No. Na A.
Ta.
Wspomagamy A.
Ale to szybka wyścigówka je.
Ale BT-7 chyba szybszy. Bo 60 jechał.
Może.
O, w Hugo.
Drzewa jak zapałki.
To na górze jest?
No.
W dupę.
Chyba coś zjeżdżał, ale tu masz, będziesz tym przeszkadzał.
O! Co do skurczybyka.
Dziwne, że ich tam w środku nie zabiło. Wal w tych pedałów. Szybko! Nie ma czasu.
Jadę?
Nie.
Skąd wiesz? To nie jest WOT. Tu jest wszystko możliwe.
No niby tak. A zaczynają ci silnik uszkodzony to już. No i tak oto nic nie zrobiłeś i umarłeś. Darmowy cel.
To skurwysyn. Ale dlaczego mi lufa obkręcił?
Bo się tam patrzyłeś.
Piękny drift. Jadę, pomogę, wspomogę, a żeby nie przyjęli mędy. I będę do wszystkich z góry strzelał. To dobrze.
Cieszymy się. Teraz powinna być droga pod górkę. I w prawo.
Tak pięknie jedzie.
Drzewek zapałki.
Co to za kupa?
Drzewo.
Chuj dupa, kamieni kupa.
Szybko, bo coś jest nie tak z naszym punktem.
No zauważyłem. I pająk chodzi po tym. Po tej ochronce od mikrofonu widziałem pająka.
Ty się skup na tym debilu, co tu gdzieś jest.
Ale myślałem, że to mucha, to...
O, to nasz. Co on tu robi?
Do mnie? Mierzy? To jest bot.
Nie wiem. Wycofać się. Gąsienica.
Strefa zajęta. A co, była odjęta?
No.
Ty, to jest jakiś lepszy. T34.
Prototyp.
No właśnie.
No fajnie.
Tylko ma...
Jedną lufę.
Hugo jego. Jak? Skąd? Angry Sior. Sior Mor.
Dobra, celuj tam.
T26, co ty tu robisz?
Chyba przegrają teraz.
No wyjedź tu. Bo jestem troszkę pancerny.
No, ta uważaj, bo wyjedzie.
A, artylerię wezwał kutas. To on artylerię wzywa.
No i co? I nie ma artylerii. <laughs> Gówno, dupa, koniec.
Będę tu pilnował.
Pewnie znowu wezwie. O, jest, jest, jest.
It serves him right. Elevation gear damaged.
To tylko napęd wieży.
U.
U. No.
Gdzie jest te pieprzone U?
Ha!
O! O!
Dziecko, dziecko.
Tyle? Tyle?
No. Da. No.
No.
No. To by był koniec. Więc z tego to miejsca ludzi się będę z wami żegnał, więc subskrybujcie, łapkę w górę, dobre komentarze was proszę i zachęcam was do oglądania moich innych filmików z to gry i gier, się tym cześć się z wami żegnam.
Ja też się z wami żegnam, cześć.
Nara.